Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu z serii Ty i Kto. W tym czytaniu zaglądamy, jakich interakcji międzyludzkich możemy spodziewać się w nadchodzącym tygodniu. Mamy tutaj dwie karty zwierzęce, każda z tych kart reprezentuje jedną osobę w danej interakcji. I oprócz tego mamy jeszcze trzy karty z tarota, które pokazują nam tło całej sytuacji, co tak naprawdę będzie się działo między tymi osobami. Powiem Wam szczerze, że dodatkowo jeszcze wyciągnęłam dwie karty z innej talii tarota, bo bardzo mnie ciekawił rezultat całej tej sytuacji, do czego to tak naprawdę ma doprowadzić. Ok, zaczynamy od zwierząt. Mamy tutaj królika, który staje naprzeciw pawia. Paw oczywiście będzie to osoba, która jest dumna ze swoich osiągnięć, osoba, która prawdopodobnie hierarchicznie jest wyżej od królika. Ta sytuacja może dotyczyć czy członków rodziny, czy może to być sytuacja w pracy. Używajcie tutaj swojej intuicji. <clears throat> Przepraszam. Ale tak naprawdę, tak jakby cała esencja tej sytuacji to jest ta różnica właśnie w hierarchii. Paw byłby wyżej. Prawdopodobnie jest to pozycja zasłużona. Te pióra tak jakby nie... Ten paw ma te pióra nie bez powodu i ma prawo być dumny z tych piór. Z kolei królik byłaby to osoba właśnie taki trochę szaraczek, osoba niżej, jeżeli chodzi na przykład o szczeble kariery, czy o stanowisko w pracy. Z jakiegoś powodu te osoby, mam wrażenie, muszą ze sobą współpracować. Jeżeli sytuacja dotyczy rodziny, to wiadomo, mieszkamy na przykład w jednym domu albo po prostu tak jakby afery rodzinne powodują, że te osoby muszą ze sobą się komunikować. I komunikacja nie jest łatwa. Mam wrażenie, że z jednej strony królikowi nie podoba się to, że paw ma takie piękne pióra. Bo być może paw też otrzymuje <clears throat> jakieś korzyści dzięki tym piórom, oczywiście metaforycznie, tak? Czyli, że oprócz tego, że zasłużył sobie na te pióra, na przykład ciężką pracą albo dlatego, że poświęcił wiele lat na swoją edukację, dzięki temu, oprócz tego, że na przykład zarabia odpowiednią ilość pieniążków, dodatkowo jeszcze otrzymuje na przykład jakieś tam zniżki gdzieś, tak? To tylko tak jakby, żeby oddać Wam tą energię i to może denerwować królika.
Ale też to zdenerwowanie królika nie jest nieuzasadnione, ponieważ mam wrażenie, że ten paw również może w jakiś sposób wykorzystywać swój status i odnosić się do królika w niezbyt odpowiedni sposób, używając zbyt wyniosłego tonu, kiedy rozmawia z tym królikiem. I pojawia nam się potyczka, pojawia nam się jakaś sprzeczka, sytuacja, w jakiej tak jakby ta interakcja się zadzieje. Pokazana jest w kartach tarota. Mamy tutaj rycerza mieczy, mamy królową monet i mamy kartę głupca. Ja mam wrażenie, że ten królik straci cierpliwość już w pewnym momencie, tak jakby od jakiegoś czasu narastało już napięcie między tymi dwiema osobami. <clears throat> I królik traci cierpliwość i rzuca wyzwanie pawiowi. Tutaj mam wrażenie, że tak jakby królik do tej pory wykonywał czarną robotę, a paw raczej wolałby nie ubrudzić sobie rąk z uwagi na swój status, więc ma do tego prawo. Ale królik już ma dość wykonywanie całej tej najtrudniejszej roboty i rzuca wyzwanie pawiowi. I paw, który uważa, że jest w stanie zrobić, jeżeli nie wszystko, to bardzo dużo. I takie słowa mogą nawet i paść w stronę królika, że jakby ten paw chciał, to też by mógł pracować tak jak ten królik. I królik mówi, no to w takim razie mi udowodnij. Karta głupca to jest właśnie ten moment rzucenia, <clears throat> przepraszam, rzucenia wyzwania. Królowa monet jest to tak jakby zobrazowanie tej pracy, która jest do wykonania, stworzenie czegoś. Stworzenie czegoś fizycznego, czegoś namacalnego, wykonanie tej pracy. I to jest to wyzwanie, jakie królik rzuca temu pawiowi. Mam wrażenie, że ten paw może się nie spodziewać tego wyzwania, dlatego być może trochę pochopnie powie, że jakbym chciała, to bym zrobiła, albo jakbym chciał, to bym zrobił. Bez problemu. I ten paw tak jakby też z przyzwyczajenia może, że jest na tym wyższym szczeblu, nie spodziewał się takiej odpowiedzi <laughs> od królika. Nie spodziewał się wyzwania. No i może mieć problem, tak? Bo wyzwanie zostało rzucone i teraz paw musi udowodnić, że faktycznie jest w stanie zrobić to samo, co królik, być może nawet i lepiej, tak jak sam stwierdził przed chwilą. Proszę bardzo.
Kurtyna się odsłania i mamy przedstawienie. I patrzymy, jak paw wykonuje pracę. Oczywiście, tak jakby ze strony królika może to być też trochę złośliwość, ale tutaj też jest po prostu trochę też przelanie czary goryczy. Ten królik ma dość. Ma dość takiego traktowania, ma dość wykonywania całej tej ciężkiej roboty. I mam wrażenie, że ten królik nie do końca też otrzymywał odpowiednie wynagrodzenie, co najmniej z perspektywy tego królika. Stąd właśnie ta odwaga nawet, żeby rzucić to wyzwanie. Już do takiego stopnia zdenerwowania został posunięty ten królik. No i właśnie z ciekawości, patrząc na tą sytuację i na to wyzwanie, wyciągnęłam kolejne dwie karty z drugiej talii i mamy tutaj 8 monet i mamy 6 mieczy. <laughs> Powiem szczerze, że podoba mi się to, co się tutaj pojawia. <clears throat> No bo tak, 8 monet to oczywiście jest ten moment, kiedy ta praca zostaje wykonana <clears throat> przez tego pawia. A królik stoi i patrzy. I teraz tak, paw udowadnia, że faktycznie jest w stanie to zrobić, ale kiedy to robi, uzmysławia sobie, jak ciężka jest to praca. I mając te 6 mieczy tutaj, to jest odpływanie na spokojne wody. Tak jakby ta sytuacja musiała się zadziać po to, żeby to napięcie, które od jakiegoś czasu już tak mocno wzrastało, żeby ono się zaczęło powoli uwalniać, żeby ono zaczęło się rozpływać, opadać między tymi dwiema osobami. Bez względu na tą sytuację tutaj, te osoby nadal będą musiały w jakiś sposób ze sobą współpracować, czy żyć w tym samym miejscu. Dlatego tak naprawdę cała ta sytuacja i rzucenie tego wyzwania powoduje, że tak naprawdę interakcje między tymi osobami już po tym wyzwaniu będą o wiele łatwiejsze, o wiele przyjemniejsze. Bo teraz, kiedy ten paw przekonał się, jak trudna jest to praca, w inny sposób i z większym szacunkiem będzie zwracał się do królika. Z kolei królik ma udowodnione, że paw faktycznie potrafi, jeśli chce. Więc też poniekąd ta hierarchia, tak jakby to napięcie, które tworzyło się między tymi osobami, tworzyło zaburzenie w tej hierarchii. Mam wrażenie, że to było bardziej po stronie tego królika. Ten królik chciałby być wyżej, tak? Być może ten królik uważał, że należy mu się dokładnie to samo, co temu pawiowi. Ale paw tutaj udowadnia, że faktycznie zasługuje na to, co ma.
Ale też królik w tym momencie zyskuje większy szacunek ze strony pawia. Być może, jeżeli chodzi o pracę, również po tej sytuacji wzrośnie wynagrodzenie. Może tak być, nie musi. Tak czy siak zostanie tak jakby to napięcie nam opadnie i interakcje między tymi osobami będą na pewno lżejsze, na pewno przyjemniejsze i tak naprawdę już nie powinno dziać się nic tak drastycznego, co tutaj nam się pojawiło w tych kartach. Ale powiem szczerze, że śmiać mi się chce, jak to widzę, bo faktycznie <clears throat> tutaj jest przełamanie barier po obu tych stronach. Królik się odważył powiedzieć coś tak prawdopodobnie niezbyt odpowiednim tonem do tego pawia. Paw trochę sam się wplątał w całą sytuację, ale też udowodnił swoją wartość i z tej średnio przyjemnej sytuacji w sumie wynik jest bardzo pozytywny, bo relacja się poprawia. Podoba mi się to. Mam nadzieję, że to czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Dziękuję Wam ślicznie za Wasze wsparcie i za to, że oglądacie moje nagrania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam udanego tygodnia i oczywiście zapraszam Was na następne czytanie.